Jeszcze raz sięgam do tej książki. Mamy znaleźć wzór na taką sumę. I to jest w miarę proste, bo tutaj mamy łatwą zależność. Zrobimy to na dwa sposoby. Drugi sposób jest zupełnie trochę bardziej zaawansowany. Nawet powiedziałbym, że dużo bardziej zaawansowany. Ale przyjrzymy się najpierw temu pierwszemu sposobowi. Dobra, czyli mamy znaleźć wzór na coś takiego, na taką sumę. Na sumę od k równego 0 do n, n nad k i to jest do kwadratu. No to to jest to samo co n nad k i n minus k. Czyli na przykład mamy n chłopców i n dziewczynek i chcemy wylosować n osób. Także możemy wybrać 0 chłopców spośród n chłopców i n dziewczynek spośród n dziewczynek lub jednego chłopca z n chłopców i n minus 1 dziewczynek z n dziewczynek i tak dalej, aż można odwrócić te proporcje i wybrać n chłopców z n chłopców i 0 dziewczynek z n dziewczynek. To jest ta suma. No i to jest jedna strona tego równania. No, czyli tak naprawdę kończymy z n osobami wylosowanymi spośród 2n osób, czyli to jest 2n nad n. No i to jest ten wzór. A teraz zrobimy inny sposób. Drugi sposób jest taki, żeby tę sumę zapisać, analizę funkcjonalną tutaj włączymy. Także ten sposób nie jest dla każdego. Ten sposób jest dla studentów n nad k. I to jedno n nad k zapiszemy jako... W ogóle rozważmy sobie funkcję f od z 1 do z do n tej przez z do k plus pierwszej. N jest ustalone, n ustalone, k należy do, też jest ustalone od 1 do n, od 0 do n. Powinienem napisać od 0 do n. Ok, i ta funkcja ma biegun k plus 1 krotny w punkcie 0. Ma biegun, bo jak policzymy sobie granicę limes z dąży do 0 z f od z, to to jest po prostu nieskończoność. I ten biegun jest w dodatku k plus 1 krotny.
Czyli z równe 0 biegun, bo tutaj mamy uzasadnienie. Skoro tak, to całka, weźmy sobie po dowolnym zbiorze, ale weźmy sobie mój ulubiony okrąg jednostkowy z tej funkcji f od z dz, to to jest zgodnie z twierdzeniem o residuach, suma po residuach, ile ich jest, powiedzmy, jest ich n, a może n jest zajęte, jest ich m tych residuów z funkcji f od z. No i policzymy sobie właśnie tą całkę. Policzymy sobie tą całkę. Czyli u nas mamy biegun k plus 1 krotny, mamy jeden punkt osobliwy, więc to będzie, policzymy sobie residuum w zerze z tej funkcji f od z, no i użyjemy wzoru, że to jest 1 przez, skoro k plus 1 krotny, to 1 przez k silnia, limes n dąży do nieskończoności z <clears throat> k tej, to jest k plus 1 krotny, więc to jest k, pochodna k tego stopnia z z do k plus pierwszej razy nasza funkcja f od z. Tutaj błąd. Tutaj nie jest n do nieskończoności, tylko z dąży do zera. Oczywiście z dąży do zera. Ok. Mamy coś takiego, więc to jest 1 przez k silnia limes z dąży do zera. To jest pochodna k tego stopnia z 1 dodać z do n tej. To pochodna pierwszego stopnia to jest 1 dodać z do n tej. Pochodna to jest n, 1 dodać z do n minus 1. Pochodna, muszę sobie to rozpisać, żebym to jest drugiego stopnia, to jest n, n minus 1, 1 dodać z, n minus 2, trzeciego stopnia i tak dalej. No to k tego stopnia 1 dodać z do n tej, k tego stopnia to będzie n, n minus 1, aż do n minus k plus 1, z 1 dodać z, n minus k. Dobra, czyli to możemy napisać, że to jest no i granica w zerze. To jest 1, czyli to jest właśnie n silnia przez k silnia n minus k silnia, czyli n nad k. Ok, czyli odtąd Dotąd otrzymaliśmy taki rezultat, że ta całka to jest n nad k. No i o to nam chodziło. I teraz zapiszemy sobie tutaj, że to jest n nad k razy całka właśnie po tym zbiorze z f od z dz przez 2pi jeszcze trzeba dodać 2pi. Tak, bo to jest 2pi, czyli tutaj jest rezultat cały. Tak powinienem zakreślić. Ta całka równa się temu i to właśnie tutaj używamy. Dobra, czyli teraz no wziąłbym sobie to, przeniósł niżej. I teraz, co dalej możemy zrobić? Wejść z sumą pod całkę, bo suma jest skończona. Także mamy całkę z n nad k. Nasza funkcja f od z to było 1 plus z do n tej przez z do k plus pierwszej. Aha, tu była suma jeszcze przed tym od k równego 0 do n dz przez 2pi. Zrobię to bardziej czytelne. Całka z czegoś takiego, a z kolei to jest 1 przez z, z sobie wyciągniemy i zapiszemy sobie tą sumę w ten sposób. Od k równego 0 do n, n nad k 1 plus z do n tej przez z do k tej i to jest dz 2pi. I teraz tutaj to, czym jest to? To jeszcze wyciągniemy sobie przed 1 plus z do n tej, da się jeszcze przed tą sumę wyjąć. I ta suma to w końcu okazuje się być tylko tym. Przez z do k tej. Ok. No to to z kolei to jest rozwinięcie 1 plus x do n tej, to jest suma od k równego 0 do n, n nad k x do k tej.
Dobrze mówię? Tak, to dobrze mówię, to jest ok. Czyli to jest to, wracając do tego, to jest 1 dodać z do n tej razy 1 dodać 1 przez z do n tej. Ok. <clears throat> No to mamy policzone to w tej czerwonej ramce. Zrobimy to w ramce może czerwonej. To w tej czerwonej ramce to jest to. Bazując na tym wzorze stąd. Czyli piszemy dalej. To jest całka z równe 1, 1 przez z. To do wspólnego mianownika to jest 1 dodać z do 2n przez z do n dz przez 2pi. I teraz to dokładnie z tego samego powodu, co tutaj, co to całe, dokładnie z tego samego powodu, co tutaj, to to równa się 2n nad n. No i mamy koniec zadania. Fajne rozwiązanie, podoba mi się.